Cześć, tu Agata z kanału Izrealia. Witam Was serdecznie na moim kanale. Cieszę się, że dzisiaj mogę do Was wreszcie pogadać i to nie z byle jakiej okazji, a dlatego, że będziemy wspólnie świętować dwadzieścia trzy tysiące subskrypcji na kanale. Co więcej, w podobnym czasie dostałam też powiadomienie, że kanał osiągnął dwa i pół miliona wyświetleń. Więc postanowiłam te dwa wyniki, te dwie niesamowite liczby dzisiaj uczcić i odpowiedzieć na Wasze pytania, bo cieszę się, że jest Was tutaj coraz więcej. Zacznę od pytań od patronów, a Wy z kolei, jeżeli chcielibyście dołączyć do grona moich patronów, stać się częścią naszej społeczności i na przykład spotkać się ze mną na rozmowie live w przyszłym tygodniu na Zoomie, to jak najbardziej zapraszam. Link do mojego Patronite'a jest w opisie tego odcinka. I słuchajcie, z powodu bardzo dużej ilości pytań, którą od Was dostałam, podzielę to Q and A na dwie części. Także dzisiaj będzie pierwsza część Q and A, a w najbliższym czasie postaram się wrzucić kontynuację. Pytanie od pierwszego patrona, Andrzeja. Gdybyś mogła sobie udzielić jednej rady przed wyjazdem do Izraela, mając tę wiedzę co dzisiaj, co by to było? No i powiem szczerze, że to jest w ogóle trudne pytanie i takie trochę filozoficzne, psychologiczne i w ogóle nad pytaniami od Andrzeja musiałam się dłużej zastanawiać nad odpowiedzią, za co więc dziękuję, bo to są bardzo ciekawe pytania. No i tak zastanawiając się wczoraj w zasadzie nad tym, stwierdziłam, że mm, gdybym wiedziała to, co wiem dzisiaj, to przed przyjazdem do Izraela posłuchałabym się mojego partnera i zamieszkała w Tel Awiwie. A już Wam mówię, jaki jest kontekst. Trochę takiej prywaty ode mnie z życia. Generalnie to jak przeprowadzałam się do Izraela, to jeszcze przed przeprowadzką, jeszcze będąc w Polsce, szukaliśmy już gdzieś tam zdalnie mieszkania właśnie w Tel Awiwie, bo taki był początkowo zamysł, żeby w Tel Awiwie zamieszkać. Mój partner jest w ogóle fanem Tel Awiwu i uważa, że jeżeli Izrael, to tylko Tel Awiw. No a ja też w zasadzie nie miałam nic przeciwko, bo przecież Tel Awiw to świetne miasto, więc jak najbardziej oczywiście chciałam tutaj zamieszkać. No ale jakby oczekiwania a rzeczywistość troszkę nam się rozminęły, dlatego że kiedy szukaliśmy tego mieszkania, no to okazało się, że nasz budżet w porównaniu z moimi standardami jakby nie za bardzo idą w parze. I tu też nie chodzi o to, że ja mam jakieś ponadprzeciętne standardy, przynajmniej nie wydaje mi się. Nie posądzam się o to. To raczej jest ten dysonans pomiędzy standardem mieszkań izraelskim, czyli mimo wszystko bliskowschodni standard mieszkań, a europejski, w tym na przykład właśnie polski. Więc mieszkania w Polsce, które są uważane za fajne, jakby nowe mieszkania oczywiście w dobrym standardzie, ale po prostu mówi się o nich, że wiecie, mieszkania w nowym budownictwie, czy tam, nie wiem, w nowoczesnym standardzie, ale nic luksusowego, tylko po prostu fajne, przyzwoite mieszkanie w Polsce.
Takie mieszkanie w Izraelu jest uważane za mieszkanie luksusowe, no i kosztuje jakby dużo, dużo więcej, więc kiedy pokazałam swojemu partnerowi, jakie mieszkania mnie interesują, no to okazało się, że albo one były gdzieś tam w takich bardzo słabych dzielnicach Tel Awiwu, więc ewentualnie to, co mieściło się w naszym budżecie, no to jakby dzielnica była słaba, więc szukaliśmy dalej, no i okazało się, że żeby połączyć nasz budżet i mój standard, moje wyobrażenie o mieszkaniu, no to mamy możliwość tylko i wyłącznie taką, żeby zamieszkać gdzieś na obrzeżach, na przedmieściach Tel Awiwu. No i też ja wtedy nie miałam takiej wiedzy na temat tego kraju, więc wydawało mi się, że tam na przykład pięć kilometrów z Ramat Gan do Tel Awiwu, no to przecież żadna wielka odległość i żaden problem, bo wiecie, Polska jest dużo większym krajem niż Izrael. Izrael jest malutki, więc odległości pomiędzy miastami w Izraelu są czasami porównywalne do odległości między dzielnicami, na przykład Warszawy. Więc ja sobie pomyślałam, słuchajcie, pięć kilometrów to ja jadę do pracy z Wilanowa na Mokotów, więc to w ogóle żadna odległość, więc spokojnie możemy sobie zamieszkać w Ramat Gan. No i oczywiście nie słuchałam gdzieś tam porad mojego partnera, który okazuje się po czasie miał sporo racji, no że Ramat Gan to jednak nie będzie miejsce dobre ani dla niego, ani dla mnie, że nie będzie mi się tam podobać. Też zresztą słyszałam takie głosy od innych Izraelczyków, że po przyjeździe do Izraela jako imigrant, imigrantka dobrze jest zacząć od Tel Awiwu, bo to w ogóle jakby zmienia obraz i bardzo wpływa na naszą percepcję, postrzeganie Izraela, ym, zwłaszcza właśnie z perspektywy imigranta. No ale nie słuchałam, bo bardzo zależało mi na tym, żeby jednak dobrze czuć się u siebie w mieszkaniu i nie chciałam, wiecie, brać mieszkania, w którym wiedziałam, że będę się bardzo źle czuła, no bo ten standard izraelski naprawdę czasami potrafi przerazić. Chociaż już jest troszkę lepiej niż kiedy przyjechałam trzy i pół roku temu. No ale zamykając już tę historię, tak staram się ją w skrócie opowiedzieć, no to zamieszkaliśmy ze względu na moje naciski właśnie w Ramat Gan, kilka kilometrów od Tel Awiwu. No i okazało się, że te kilka kilometrów dało nam nieźle popalić, no bo w Izraelu transport publiczny też jest taki sobie. Kiedy już jesteście w Tel Awiwie, to ten transport publiczny jest ok, jest dobry, ale jeżeli chcecie się dostać z Tel Awiwu, z jakichś tam obrzeżnych miast, no to jest ciężko i są korki, więc te pięć kilometrów to potrafi być półtorej godziny w autobusie. Plus to w ogóle jakby to miasto samo, Ramat Gan, bardzo mi się nie podobało i ja, wiecie, mieszkając w tym mieście myślałam sobie, że no tak wygląda Izrael, jakby oceniałam kraj na podstawie tego miejsca, w którym mieszkałam. Co się później okazało, bo przeprowadziliśmy się rok temu do Tel Awiwu, no to jest w ogóle, słuchajcie, państwo w państwie Tel Awiw i to jest zupełnie co innego niż to miasto, w którym wcześniej mieszkaliśmy. I tak naprawdę moja percepcja Izraela zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. To, jak potrafiłam nie lubić tego kraju mieszkając w Ramat Gan, a jak bardzo pokochałam Izrael po przeprowadzce do Tel Awiwu, no to jest, słuchajcie, niebo a ziemia. Więc odpowiadając na pytanie Andrzeja, gdybym wiedziała to, co wiem teraz, przed przyjazdem do Izraela, na pewno zaczęłabym od mieszkania w Tel Awiwie. Nie wiem, jakbym to rozegrała, słuchajcie, budżetowo, bo to nie jest takie proste.
Ale mimo wszystko zrobiłabym wszystko, żeby jednak zacząć od Tel Awiwu. Kolejne pytanie od Andrzeja. Co sprawia, że tracisz poczucie czasu? Znowu takie pytanie, które mnie zmusiło do mocnej refleksji. Są takie dwie rzeczy, oczywiście jest na pewno ich więcej, ale żeby tutaj się nie rozgadywać za długo, no to są spotkania z przyjaciółmi i podróże. Jeżeli chodzi o spotkania z przyjaciółmi, jeżeli widzę się z kimś, z kim mogę porozmawiać i ta nasza rozmowa jest, wiecie, fascynująca i zajmująca, no to kompletnie tracę poczucie czasu i jeżeli kogoś lubię, jeżeli mamy fajną relację i nasza rozmowa się klei i zawsze znajdują się jakieś tematy, no to mogę rozmawiać godzinami i wtedy w ogóle tracę poczucie czasu i takie spotkanie może trwać nawet i siedem osiem godzin, kiedy to jest w zasadzie siedzenie czy tam spacer i, i rozmowa. Druga rzecz to są podróże, chociaż tutaj jest troszkę to bardziej skomplikowane, dlatego że ja podróżując troszkę się właśnie stresuję, że ten czas mi umyka, więc z jednej strony tracę poczucie czasu, a z drugiej strony bardzo zwracam uwagę na ten upływający czas, bo tak cały czas się martwię, żeby jakby nie stracić nawet minuty z tych, z tej podróży, żeby jak najwięcej zobaczyć, żeby nie spać za dużo i na przykład normalnie w życiu codziennym wstaję dość późno, a na wakacjach zawsze wstaję wcześnie rano, nawet jeżeli położę się poprzedniej nocy dość późno, no bo po prostu szkoda mi właśnie tracić um, tego wyjazdu. I to jest w zasadzie trochę męczące, powiem Wam szczerze, i trochę nawet przeradza się w taką, w taką paranoję czasami, bo tracę jakby tą zabawę i tę radość z podróży, bo jestem tak skupiona na tym, że jak najwięcej trzeba zobaczyć i jak najwcześniej wstać i nie wolno usiąść i odpoczywać, bo jest tyle rzeczy do zobaczenia. No i w zasadzie wtedy taki wyjazd już przestaje być wyjazdem wypoczynkowym, więc to jest taki minus. Ale ogólnie podróże to jest w ogóle rzecz, która sprawia, że czuję, że żyję. Podróże i koncerty. Kolejne pytanie jest od mojej patronki Justyny. Co kochasz w Izraelu? Co chętnie zabrałabyś ze sobą do innego kraju, gdybyście się kiedyś wyprowadzili? Częściowo mówiłam o tym w moim ostatnim podcaście o wyjeździe do Wiednia, więc gorąco ten podcast polecam. Tak, nagrywam podcasty dla tych, którzy jeszcze nie zauważyli. Nagrywam podcasty to może trochę dużo, to trochę to dużo powiedziane, bo nagrałam dwa odcinki do tej pory tylko, ale zaczęłam i bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że Wam też się spodoba. No i właśnie w tym odcinku o Wiedniu trochę o tym mówię, że w Europie żyjemy trochę bardziej jak jednostka. Oczywiście uogólniam mówiąc Europa i generalizuję, no ale na potrzeby jakby tego zagadnienia umówmy się, że w Europie żyjemy tak bardziej indywidualnie, podczas gdy Izrael jest taki bardzo wspólnotowy i tutaj żyjemy trochę jak taka jedna wielka rodzina na takiej kupie.
Przez co czuję się dużo mniej samotna ja w Izraelu, ale nie tylko ja i dużo osób też o tym mówi, że właśnie w Izraelu jest takie poczucie przynależności do jakiejś większej grupy, do czegoś większego. Więc ja to w Izraelu bardzo lubię i kiedy podróżuję do Europy, to tego mi mocno brakuje. Też bardzo lubię w Izraelu to, że jest tutaj w powietrzu coś takiego właśnie magicznego. To też sporo osób o tym mówi i e, ciężko to w zasadzie opisać słowami, także trzeba chyba przyjechać i to poczuć. Kolejna rzecz, którą uwielbiam w Izraelu, a bardzo brakowało mi tego w Polsce, to jest taki brak wyraźnej hierarchii, między innymi w pracy, chociaż nie tylko, ale praca jest takim dobrym przykładem. W Izraelu nie ma tej wyraźnej hierarchii, to znaczy jesteśmy wszyscy na ty, nie mówimy sobie na pan, pani. W pracy przełożony jest z nami na równi, traktujemy go w zasadzie jak kumpla i nie musimy, nie musimy się, wiecie, kajać po prostu przed kimś, tak jak to czasami bywa w niektórych polskich firmach, tylko dlatego, że ktoś jest naszym przełożonym. Także tego w ogóle nie czuć i myślę, że ten brak właśnie hierarchii, brak takiej, takich podziałów, jeżeli chodzi o szczeble kariery, jest bardzo pomocny, jeżeli chodzi o atmosferę w pracy. Też moim zdaniem świetnie wpływa na wyniki pracy, bo ludziom po prostu pracuje się fajniej i chce im się bardziej pracować. Też nie ma takiego plotkowania w biurach, jakiegoś takiego podkładania świń, więc ta kultura pracy w Izraelu bardzo mi się podoba, chociaż godziny pracy już mniej, bo pracuje się niestety dużo i więcej niż w Polsce. Co też na pewno chętnie zabrałabym do innego kraju, to są prawa kobiet. One są w Izraelu na bardzo fajnym poziomie, często wyższym niż europejski, co może być zaskakujące dla wielu. Plus też no w ogóle takie traktowanie kobiet na co dzień w Izraelu jest bardzo fajne, bardzo mi się podoba. Oczywiście troszkę inaczej jest w takich społecznościach ultraortodoksyjnych, bo tam kobieta ma jakby swoją określoną rolę, natomiast w dalszym ciągu te społeczności w Izraelu stanowią mniejszość. Fajny jest też taki brak oceniania. Można wyjść w piżamie z, na spacer z psem, czy nie wiem, niezależnie od tego, jak wyglądacie i co na siebie założycie, to nie spotkacie się raczej z takimi, wiecie, spojrzeniami od innych ludzi w waszą stronę, bo nikogo to po prostu nie interesuje. Jest taki wszechobecny luz i można być sobą i to też w ogóle fajnie wpływa na pozbycie się kompleksów. Ja się wielu kompleksów w Izraelu właśnie pozbyłam. Czy udało Ci się w końcu zaprzyjaźnić z jakąś Izraelką? Dla tych, którzy mogą nie kojarzyć kontekstu pytania, zapraszam Was na taki dosyć już starszy odcinek na moim kanale właśnie o kobietach w Izraelu, o Izraelkach, które w ogóle swoją drogą to też jest taka nowa refleksja, która mnie ostatnio naszła, jak sobie tak spacerowałam ulicami Tel Awiwu. Słuchajcie, dla mnie Izraelki to są najwolniejsze kobiety na świecie. I to mówię w ogóle o tym, w jaki sposób one funkcjonują, jak się zachowują, jak idą nawet, jaką mają ekspresję. Są tak pewne siebie i tak niesamowicie wolne w tej pewności siebie, że to właśnie ostatnio, bo ja lubię sobie analizować i patrzeć na ludzi i to właśnie tak do mnie przyszła taka refleksja. Natomiast jeżeli chodzi o przyjaźń, no to nie udało mi się zaprzyjaźnić z żadną Izraelką, ale udało mi się poznać wiele wspaniałych Izraelek tak troszkę bliżej, właśnie w mojej pracy. Natomiast jeżeli chodzi też o te przyjaźnie, to, to też trochę wynika z mojego trybu życia i okoliczności, bo ja kiedy szukam przyjaciół, a na emigracji jest tak, że czasami po prostu tych przyjaciół musicie szukać, bo sami do Was nie przyjdą i to nie jest Wasz kraj, gdzie to się dzieje gdzieś tam naturalnie, no to właśnie jestem na takich różnych grupach facebookowych i to są grupy dla kobiet, które przyjechały do Izraela, które emigrowały do Izraela. No i na tych grupach często organizuje się jakieś takie spotkania w celu właśnie kreowania przyjaźni. No i to są spotkania, tak jak mówię, dla przyjezdnych, dla imigrantów, więc ja z tymi Izraelkami też mam w zasadzie mniej do czynienia po prostu. No i też fajnie jakby poznać kogoś, kto też przyjechał do Izraela i przeprowadził się, no bo jest taki fajny grunt do rozmowy, że wiecie, też zostawił ktoś swój kraj, też się tutaj przeprowadził, też są różnice kulturowe, o których możemy sobie pogadać, więc głównie w takich osobach znajduję gdzieś tam przyjaciół. Łukasz pyta, jak idzie pisanie książki? I też było wiele innych pytań o książkę, więc to już od razu wrzucę może tak do jednego worka. Wiele osób pytało, jak idzie, kiedy będzie, gdzie można nabyć, kiedy będzie można nabyć. I słuchajcie, te pytania naprawdę są dla mnie bardzo, bardzo miłe, bo e, cieszę się, że w ogóle tak pamiętacie, wiecie, to, wiecie, że ja wspominałam o tym, że, że piszę książkę, że chcę napisać książkę. Cieszę się, że pamiętacie i że czekacie, że chcecie ją przeczytać. To naprawdę jest dla mnie taki spory komplement. Natomiast no niestety muszę <laughs> Was zmartwić, bo to pisanie tak nie za bardzo mi idzie. Głównie dlatego, że no, na ten moment pracuję tak dużo, że nie za bardzo mam kiedy pisać, a nawet jeżeli znajdę czas, żeby pisać, to nie znajduję energii. Wiecie, pisanie jest um, takim zajęciem, które po pierwsze oczywiście jest bardzo kreatywne, ale wymaga też takiego dużego wkładu emocjonalnego, zwłaszcza książka, którą ja chcę napisać, um, jest taka bardzo emocjonalna i to jest coś, w czym ja chcę być całym sercem i całą sobą i chcę się w to zaangażować. Nie chcę, wiecie, tego robić wtedy, kiedy uda mi się tam znaleźć dwadzieścia piętnaście minut wolnego czasu, tylko chcę to zrobić tak w zasadzie na cały etat zająć się pisaniem książki. Kiedy zamykam laptopa po skończeniu pracy, bo pracuję z komputerami, no to naprawdę ostatnią rzeczą, o której myślę, jest otworzenie kolejnego laptopa, tym razem prywatnego, i pisanie. Także niestety mnie y, połączenie tych dwóch rzeczy przerosło. Mam też taki plan, z którym mogę się z Wami podzielić. Y, Moim takim cichym marzeniem, y, które ostatnio y, przerodzi-, przerodziłam w swojej głowie z marzenia w plan, jest zrezygnowanie z pracy zawodowej i zajęcie się na pełny etat pisaniem, tak żeby faktycznie tę książkę wreszcie napisać i żeby móc też się tym cieszyć, tym pisaniem.
No ale do tego oczywiście potrzebne jest uzbieranie wystarczającej ilości pieniędzy, żeby móc nie pracować. Więc taki mam póki co pomysł. I zapraszam też na Patronite'a, jeżeli <laughs> chcielibyście w taki bardziej praktyczny sposób wesprzeć ten mój pomysł. Aleksandra Sas pyta, dlaczego tak mało nowych filmików na YouTube? Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego. To pytanie trochę łączy się z tym, co powiedziałam przed chwilą, a mianowicie pracuję na tyle dużo, że niestety nie znajduję czasu ani energii, żeby nagrywać na YouTube'a. No i to też głównie wiąże się z tym, że moja praca jest w pełni związana z siedzeniem przy komputerze, a nagrywanie na YouTube'a też jest gdzieś tam powiązane z elektroniką, oczywiście nie w pełni, ale w bardzo dużej mierze. Ostatnio mierzyłam się z takim fatalnym, słuchajcie, przebodźcowaniem. Miałam już serdecznie dosyć i nie byłam w stanie wytrzymać tego, mój organizm nie był w stanie wytrzymać tego czasu spędzanego przy ekranie komputera czy też telefonu. I też ta um, ilość bodźców, informacji, która spływa do nas ze, z tak wielu miejsc, to mój organizm już nie był w stanie sobie z tym poradzić. No a że nie mogę jakby zrezygnować z pracy, no to gdzieś tam ucierpieć musiał na tym YouTube. I też w ogóle moje social media, na pewno zauważyliście, że jest mnie mniej w internecie, że można mnie spotkać tutaj rzadziej, nie tylko na YouTubie, ale również na Instagramie czy Facebooku, no bo właśnie potrzebowałam takiego detoksu, słuchajcie, od elektroniki. Cześć, to nie pytanie, ale może jakiś odcinek o dużej ilości miejsc do zwiedzania przez turystów. Ewentualnie może coś o rynku pracy. Z góry dzięki. Skąd pomysł, żeby zacząć nagrywać na YouTube? Masz jakiegoś innego bloga? Chętnie bym obserwował. Jeżeli chodzi o pierwszą część pytania, to jak najbardziej pomyślę o takim odcinku. Jeżeli chodzi o drugą część, skąd wziął się pomysł? Ja zawsze, słuchajcie, w ogóle chciałam mieć YouTube'a i dla mnie YouTube um, już dawno, dawno temu był taką ulubioną platformą i bardzo podziwiałam w ogóle YouTuberów za to, co robią. I, i dla mnie to jest niesamowita platforma w takim sensie, że każdy w zasadzie może sobie usiąść i zacząć nagrywać i oczywiście są e, minusy tego, natomiast no, plus jest taki, że kiedyś trzeba było się pchać, nie wiem, czy to do telewizji, czy do jakiejś redakcji, żeby właśnie móc gdzieś tam z tą swoją ekspresją wyjść. Więc to jest niesamowite, że jeżeli ktoś uważa, że ma coś do przekazania, że ma jakiś talent, że chce mówić do ludzi, no to może to robić bez proszenia się innych, żeby udostępnili mu platformę. Także to jest super i dlatego też zawsze uwielbiałam YouTube'a i zawsze chciałam mieć kanał na YouTubie, ale co mnie zatrzymywało, to to, że po pierwsze nie wiedziałam, o jakiej tematyce miałby być ten kanał, to jeszcze jak mieszkałam w Polsce, a po drugie bardzo, bardzo, bardzo obawiałam się hejtu i takiego, wiecie, pokazania się publicznie i tego, jakie będą komentarze i tak dalej, i tak dalej. Natomiast po przeprowadzce do Izraela stwierdziłam, że po pierwsze mam wreszcie temat, taki naprawdę porządny, fajny temat, żeby zacząć kanał na YouTubie, a po drugie Izrael pozbawił mnie, tak jak mówiłam wcześniej, wielu kompleksów i też pozbawił mnie, może nie pozbawił, ale zmniejszył bardzo to, jak przejmowałam się tym, co powiedzą inni. Teraz myślę, że to jest na takim fajnym, zdrowym poziomie i też cały czas nad tym pracuję na terapii.
Więc Izrael pozwolił mi znaleźć tę odwagę, której nie miałam w sobie w Polsce, żeby właśnie wyjść, pokazać się publicznie, nie zważając na to, jakie będą komentarze. No i na pewno też taki, wiecie, jakiś tam wpływ miało to, że poczułam się na emigracji za granicą w Izraelu trochę tak incognito niż jak byłam w Polsce, więc to też gdzieś tam um, ułatwiło moją decyzję. No a zaczęłam kanał, jak zaczęła się pandemia. Ja straciłam wtedy pracę, firma, w której pracowałam, to była bardzo mała firma. Ona niestety zamknęła się z powodu pandemii. No i ja pomyślałam sobie wtedy, że no teraz jest odpowiedni moment, no bo nie pracuję i tak siedzę w domu, więc mam mnóstwo czasu i wreszcie mogę się tym YouTube'em zająć. Wszystkie wymówki mi się skończyły i tak się to zaczęło. Gratulacje i pozdrowienia. Jak się czujesz z tymi tysiącami ludzi? Czuję się rewelacyjnie i cały czas trochę nie dowierzam, wiecie, bo jak zakładałam kanał na YouTubie, to nawet mi się nie śniło, że uda mi się zgromadzić tutaj taką publiczność. Zresztą powiem Wam taką anegdotkę, że jakoś tam, nie wiem, chyba tydzień czy dwa po założeniu kanału yy, prosiłam na początku w ogóle przyjaciół, że wiecie, że założyłam kanał, zajrzyjcie, może zasubskrybujcie i tak dalej. No i ja wiedziałam, ile osób e, takich znajomych poprosiłam o subskrypcję. To było niewiele, tam nie wiem, chyba piętnastu jakichś tam bliskich znajomych. No i wiedziałam więc, że jak mam tam piętnaście subskrypcji, no to to są te osoby e, po prostu znajome. I pamiętam, że byliśmy na zakupach w supermarkecie i dostałam powiadomienie od YouTube'a, że mam nowego subskrybenta, subskrybentkę, bo to była kobieta, do dzisiaj to pamiętam. No i to była pierwsza osoba, która zasubskrybowała mój kanał, która nie była moją znajomą. I pamiętam, że w tym supermarkecie zaczęłam skakać i w ogóle cieszyć się, bo dla mnie to było tak niesamowite, że jakaś obca osoba, a nie wiecie, tam jakiś przyjaciel, zasubskrybował mój kanał i, i w ogóle mnie ogląda i słucha, więc nie mogłam w to wtedy uwierzyć. No teraz oczywiście już nie patrzę na te powiadomienia nawet, bo te subskrypcje rosną za szybko, chociaż to też zależy od okresu, bo czasem zwalniają, czasem rosną szybciej. No ale mimo wszystko cały czas pamiętam, jak cieszyła mnie ta pierwsza subskrypcja od nieznajomej osoby. Za czym trochę tęsknię, jeżeli chodzi o te stare czasy, kiedy na kanale nie było aż tak dużo osób, no to jest to, że miałam dużo bardziej ułatwiony kontakt z widzami, bo na przykład jak miałam, wiecie, dwa, trzy komentarze pod filmem, no to łatwo było na to odpisać. Tak samo zresztą było z wiadomościami czy mailami, które dostawałam. Na ten moment tych komentarzy jest tak dużo, że chociaż staram się mocno, żeby odpisywać na każdy komentarz, bo jest to dla mnie ważne, żeby mieć z Wami kontakt, no to po prostu jest tego za dużo i też no, czasowo i energetycznie mnie to często przerasta. Podobnie jest z wiadomościami i mailami od Was, których dostaję ostatnio sporo i chociaż bardzo bym chciała na wszystkie odpisać, no to czasami się po prostu nie da. No i też oczywiście cieszę się z tego sukcesu i że jest Was tutaj tak dużo, tym bardziej, że kanał jest niszowy, no bo jednak tematyka jest niszowa, a okazuje się, że jednak potrzebna. Czy dziewczyny w mundurach z karabinami na ulicach to norma, czy raczej trzeba mieć szczęście? I jak one podchodzą do tego obowiązku wypełniania służby?
Pomijając, jak bardzo uprzedmiotawiające jest to pytanie dla kobiet, bo kobieta w mundurze z karabinem nie jest obiektem, do którego trzeba mieć szczęście, żeby go spotkać i popatrzeć sobie, nie jest obrazkiem, żeby cieszyć czyjeś oczy. Natomiast jeżeli chodzi, abstrahując od płci, w ogóle widok osoby w mundurze z karabinem w Izraelu nie jest aż tak bardzo powszechny, jak mogłoby się niektórym wydawać. To znaczy dużo osób myśli, że tutaj taki widok to co minutę się zdarza, a nie jest tak. Jest raczej, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że rzadki, ale też nie jest jakiś <laughs> bardzo częsty. Ja głównie żołnierzy z karabinami to widuję w autobusie, jak jadą na przykład w weekend na przepustkę do domu, czy tam w pociągu, ale ogólnie to nie jest jakiś taki bardzo, bardzo powszechny widok wbrew obiegowej opinii. Żaneta Pszeniczka pyta, czy w Twoim domu rodzinnym podtrzymywano jakieś żydowskie tradycje? Jeśli nie, to jak i kiedy dowiedziałaś się o swoim żydowskim pochodzeniu? Wychowałam się, słuchajcie, w rodzinie katolickiej, to znaczy to, to nie był jakiś taki dom bardzo religijny, właściwie wręcz odwrotnie. Natomiast no, podtrzymywałyśmy z moją mamą, bo ja wychowałam się tylko z mamą, podtrzymywałyśmy tradycje typu, wiecie, choinka w święta, czy Wielkanoc obchodziłyśmy, więc to był taki dom. No a o swoim żydowskim pochodzeniu dowiedziałam się już w dorosłym wieku yy, przez przypadek i o tym właśnie powstaje książka, więc pozwólcie, że nie będę spoilerować. Słuchajcie, to by było tyle na dzisiaj. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie przesłane pytania. Zapraszam Was już niedługo na drugą część Q and A. Śledźcie mnie na YouTubie i na Instagramie, na pewno będę tam ogłaszać, kiedy już będzie gotowa. Subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zostawcie komentarz yy, dla zasięgów i ściskam Was cieplutko. Buziaki, hej!